Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek cebulę. Mam cebulę posadzoną z dymki i czy jakieś czynności pielęgnacyjne z początkiem czerwca robimy, nawet końcem maja, jeśli w zależności jaką macie tą cebulę. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Pierwsza rzecz przy cebuli to oczywiście obrywanie pędów kwiatostanowych. To jest taki pęd dość sztywny, dość gruby, praktycznie po środku cebuli należy go bezwzględnie oderwać. Możecie wykorzystać takie pędy do przygotowania różnych naparów, do oprysków, do nawożenia. Możecie spożytkować w kuchni w różny sposób, ale dla rośliny, dla naszej cebuli, jeśli chcecie uprawiać właśnie cebulę na głowę, na tą bulwę taką, na tą cebulę, no to musimy obrywać wszystkie pędy kwiatostanowe, jeśli się pojawiają. Czy wiążemy cebulę przy okazji? Ja nie wiążę, dlatego że nie chcę zabrać tym liściom asymilacyjnym, które wykorzystywane są do fotosyntezy, do powiększania się tej cebuli. Nie mogę tego wiązać. Nie powinno się tego wiązać absolutnie. Czy łamać cebulę? No nie teraz jeszcze. Cebula, ona się de facto sama musi połamać w okresie przedzbiorowym, kiedy trzydzieści procent cebuli będzie się same łamało, ona będzie trochę przysychała. To też będzie świadczyło o tym, że cebula będzie do wykopania. Ale o tym będzie w filmiku, jak rozpoznać, kiedy cebula jest gotowa do zbiorów, do wykopania. Dzisiaj obrywamy wszystkie pędy kwiatostanowe. Sprawdzamy, czy na cebuli, na tych szczypiorach nie ma dziurek. Jeśli byłyby dziurki, to znaczy, że jest szkodnik. Możecie wtedy taką, taki szczypior oderwać z taką dziurką i zobaczyć, kto w środku buszuje. To mogą być różne szkodniki. Chcę Wam teraz tylko pokazać, ile taka cebula, którą wyciągnąłem, ta z tych większych, ile waży. Waga jest ustawiona na zero i cebulę kładę na wagę. dwieście czterdzieści cztery gramy ma jedna cebula, czyli ćwierć kilograma. Cztery cebule i mamy kilogram. W tym odcinku o tym czasie obrywamy pędy kwiatostanowe, przeglądamy cebulę i tyle. A w okolicach końca czerwca, początku lipca będzie filmik, jak rozpoznać, kiedy wykopać cebulę. To wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.